Hej wszystkim, witam Was serdecznie ze Słonecznej Łeby. Jesteśmy na wakacjach i dzisiaj idziemy do świetnego miejsca, do ogromnego parku rozrywki. Korzystam tam ze wszystkich atrakcji. Dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej wakacyjnych odcinków. Piszcie w komentarzu, gdzie Wy byliście na wakacjach. Lecimy na wielki park rozrywki. I jak w Czasowiczu? Fajnie?
Tak fajnie. No właśnie łeby tu.
Robimy szybki powrót do naszych wakacji w Łebie. Za chwilę wyruszamy w bardzo ciekawe miejsce, ale najpierw jedzonko.
Przyszliśmy sobie na jedzonko. Zatoka Aniołów, mega gorąco.
Zerkamy w menu i wybieramy.
Przyszła lemoniadka pyszna z lodem.
Na
Mamy już zupki, rosołek i żurek.
Dania wyglądają i pachną przepysznie. Ja mam sałatkę, Mariusz ma pierś z kurczaka, a Mikołaj nuggetsy z frytkami. Po drodze spotkaliśmy jeszcze całą kolonię i musiałam sobie ze wszystkimi zrobić zdjęcia.
My już po jedzonku, na dworze jest ponad trzydzieści stopni. Najpierw musimy znaleźć darmowy melek z jakimiś.
Irokeza.
Szukamy takiego meleka.
Gdzieś mi?
No i znaleźliśmy Dino Park. A faktycznie ma irokeza.
Melek został odnaleziony, teraz wsiadamy i jedziemy.
Halo.
Jesteśmy, jedziemy. Ale fajnie.
Cały wyjazd niestety ma nam popsuć burza.
Hej, misio. Fajnie, nie? Taki wiaterek. To jest mega.
Do parku rozrywki jest kilka kilometrów, więc po drodze zwiedzamy Łebę. Na przykład tutaj jest wielki park dmuchańców.
Czapka. Może pan...
W trakcie jazdy Mikołajowi wiatr zrzucił czapkę.
Trzymaj się! Trzymaj się! O, zobacz, pan pomógł nawet. O, jak fajnie. Jest? Uratowana czapka.
Taki wiatr, że mu wyfrunę?
Może trzymaj mu tą czapkę, bo zaraz mu znowu wywieje.
Dobra, będę trzymał, bo zaraz znowu będzie.
Na szczęście czapka uratowana, a my jesteśmy już prawie na miejscu.
Ile jest?
Też jest zjeżdżalnia, jest taka duża, ona jest, Mikołaj, chyba wodna.
Na samym początku witają nas dinozaury.
Jesteśmy już przy wielkim Dino Parku, parku rozrywki. Mamy hulajnogę, która nam ratuje na razie wakacje.
Chodzimy do parku, super! Jedziemy do pociągu.
Tam będzie jakaś ciuchcia, tak.
Myślałam, że ten park jest dużo mniejszy.
Przejść tędy, przez te dinozaury, żeby przejść dalej. Co tam jaki wielki Dino Wydmor. Mamy bileciki, rodzinny park rozrywki, Łeba Park i lecimy.
Ile pieniążków, wow.
Pieniążki są, później wrzucimy.
Zaczynamy naszą przygodę. Mamy naprawdę mało czasu, bo zaczyna grzmieć i idzie burza.
Flintstone, Velma. Najpierw wejdziemy tutaj. Nie wiem, co to jest.
Tu akurat nie było nic ciekawego, same skamieliny. Teraz kierujemy się do Domu Strachu i do Bajkolandii.
Patrz, Spider-Man tam jest na górze.
Pierwszy nasz przystanek to Bajkolandia, do tego potrzebujemy trójwymiarowych okularów.
O, ale tutaj ultrafiolet.
Jest to labirynt, w którym są neonowe postacie z bajek.
Świecę się cała.
Wszystko jest ultrafioletowe, trójwymiarowe i świecące, a dodatkowo jeszcze lektor czyta bajki.
Ale tutaj jest przejście.
W tym miejscu jest bajka z Piotrusiem Panem.
Ale fajny statek, Miki.
Tu, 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 tu.
Tu, tu jeszcze biorę rękawiczki.
No.
To jest Piotruś Pan, to jest Wendy, a to jest Hak.
Teraz przeszliśmy do bajki Aladdin.
Ale zygzak McKakin. I Mikołaj za kierownicą. Ale to dziwne. Co tam jest na dole? O jacie. Wyglądasz jak na jakimś rejwie. Uuu, a tutaj są jacyś Avengersi. Spider-Man. A tu jest Monster High.
Ej, jest nawet pomieszczenie z Monster High. Tego się nie spodziewałam. Do tego miejsca nie byłam przekonana. Wchodzimy właśnie do domu strachu. Będzie strasznie. Jest ciemno, głośno i wszędzie są straszne potwory.
Ale tam jest zielony jakiś.
Wygląda jak straszny Shrek.
A, Miki, nie bój się. Straszne na lachy. To jest facet na talerzu.
Na Mikołaju nie robi to wrażenia. Ja bym bardziej się bała, jakby tam były olbrzymie pająki.
Powiedz tacie, czy się boisz?
Mikołaj się nie boi. Ale czacha.
Facet na talerzu.
A to spore to jest.
Nie boisz się, że cię ugryzie?
Teraz czas na coś przyjemniejszego. Kierujemy się do placu zabaw, gdzie są dmuchańce. Można jeszcze trochę poszaleć i poskakać, póki jeszcze nie zaczęło padać. Mikołaj oczywiście musiał przetestować wszystkie dmuchańce i wszystkie zjeżdżalnie.
Brawo!
Były też takie mini motorówki, Mikołaj na nich spędził z dziesięć minut.
Idziemy dalej. Mikołaj się wybawił, a teraz deszcz nam zaczął padać, a my nie wzięliśmy kurteczek. Tu wejdziemy do środka, chodź. Do labirynt luster. Teraz chodzimy do labiryntu luster. O kurczę. Poczekaj, Miki, bo mi się zgubisz. A gdzie ty mi tam idziesz? W którą stronę mi idziesz? O ja! A! Tutaj jestem ja. <laughs> Ale ciężko. Poczekaj, bo tata nam się zgubi zaraz. I co wtedy? Jak tata nam się zgubi? Nie znajdziemy się.
Na szczęście mieliśmy gdzie się schować przed burzą.
Ej, my się, Mariusz, kręcimy w kółko, wiesz? A gdzie ty mi tam idziesz?
Dzieje się, dzieje.
W którą stronę mi idziesz?
O, słyszysz jaka burza? Mikołaj, ja cię gdzieś tam widzę. Tu, o, teraz tu jesteś i tu jesteś.
W tą stronę chyba jest droga wyjścia, wiecie? Tutaj chodźcie. O matko, nie.
Nie.
To nie było jakieś straszne i ciężkie.
Udało nam się jakoś wyjść z labiryntu, a teraz ruszamy dalej.
Dinozaur!
Coś mi się wydaje, że ta burza szybko nie ustąpi.
Zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi.
Idziemy sobie trasą do wielkich zjeżdżalni i po drodze mijamy bardzo dużo różnych dinozaurów.
Tutaj jest fajna kładeczka. Aż się zdziwiłam, że tutaj taką kładką się idzie do tych dinozaurów.
Wow!
Jest nawet wodospad z wielkim pterodaktylem.
Wow, Miki!
Im dalej idziemy, tym spotykamy większe dinozaury.
Jabadabadu! Jak wy tym pojedziecie?
Bye bye! Ojeju! O matko!
I wracasz do epoki kamienia łupanego.
To, że tutaj...
O, troszkę ci to będzie kosztować siły pewnie.
Ej, tym jedzie się naprawdę ciężko.
Dawaj, mamusia. Chciałaś jechać, to dawaj.
Chociaż teraz jest trochę lepiej.
Teraz możesz sobie wyobrazić, jak ciężko miał Flintstone. Całe jeden na godzinę.
No.
Do Warszawy byś jechała tydzień.
Piona, idziemy dalej. Ale fajna kładka.
Bardzo przyjemnie.
Tam idzie chyba jakaś muza.
Nie, poszła.
Minigolf, koło młyńskie i zjeżdżalnia. Gdzie idziemy? Na zjeżdżalnię idziemy.
Zjeżdżalnie, póki deszczu nie ma.
Tam są takie kaczuchy i statek.
Będzie burza.
Uciekamy.
Tu nie uciekniesz.
Zaczyna padać deszcz, więc musimy się schować. Chyba na statku.
Chodzimy teraz po parku rozrywki i idzie burza, więc idziemy się schować, bo grzmi.
Parę
Idzie burza i zaraz nas złapie, więc musimy uciekać.
Na szczęście jest jakiś statek.
Na statek idziemy.
Mam nadzieję, że ta burza szybko się skończy. Okazało się, że jest tutaj sklepik, więc wstąpiliśmy na lody.
Brzdęk. Statek nam przecieka. Tak. Tutaj mamy deszcz. A tej butelki, kto ma więcej butelek? Bo wszystko mokre. Wyszliśmy trochę, bo burza trochę minęła. Deszcz troszeczkę pada, ale no nie będziemy przecież cały czas siedzieć na tym statku. Trzeba dalej iść. Z jakimś tygrysem wodospad. <laughs>
Teraz kierunek zjeżdżalnie.
Mikołaj z Mariuszem wchodzą na zjeżdżalnię. Ja generalnie na razie odpuszczam, bo jakoś tak dzisiaj jeszcze w tą burzę to mam średnio chęci.
Ja nigdy nie lubiłam zjeżdżalni pontonowych, ale ta wygląda bardzo sympatycznie.
I jak? Fajnie?
Jeszcze raz.
Jeszcze raz?
Mikołajowi bardzo się spodobało, więc dlatego zjeżdżają jeszcze raz.
Mariusz z Mikołajem teraz będą zjeżdżać z tej zjeżdżalni, także ja współczuję.
Teraz zjazd z tej największej zjeżdżalni, ona jest prawie pionowa i bardzo szybka. Ja się nie odważę.
I jak było? Jeszcze raz? Tą dużą?
Nie ma opcji, ja z niej nie zjadę. Za to Mikołaj i Mariusz zjeżdżają jeszcze raz.
I burza. <laughs> Pada deszcz, burza jest, a my zjeżdżamy na zjeżdżalnię. <laughs>
To nie wszystkie zjeżdżalnie, jest jeszcze kolejna niebieska, ta jest trochę bardziej spokojniejsza.
Ale bokiem! Ale zrobiliście drift.
No to teraz chyba przyszedł czas na mnie.
Nie lubię takich szybko zdr...
To zjedz sobie z tej.
Nie, nie!
Okazało się, że było naprawdę bardzo fajnie, a tutaj jest diabelski młyn, ale grzmi, więc na niego nie wchodzimy.
Taka skamielina. Tego jeszcze nie było. Rozrywki rodzinne w trakcie burzy. W trakcie burzy, w trakcie deszczu. Taki mamy klimat w Polsce. O jacie, jaki giganty.
Gdzie ma noga?
Widzisz, gdzie ma nogę? Gdzie ma ogon? Wow, tego chociaż widać.
Jakie bydle.
Tutaj ma nogę, tutaj ma głowę, tam ma ogon.
Dotarliśmy w końcu do ciuchci.
Z której strony ten
Tutaj, z tej o nie, przy nodze jedziemy.
Jeździ ona wokół tych największych dinozaurów, więc jest na co popatrzeć.
Hejo, tata jest. Od tyłu.
My kierujemy się dalej, przed nami jeszcze kilka atrakcji, ale cały czas trwa burza. Ale się nie poddajemy i idziemy dalej.
Mikołaj ma dość.
Mikołaj jest już zmęczony.
Mikołaj uważa, że to jest piłka. Masz rację, to jest piłka. Piłka światowa.
Miki, popróbuj ją podnieść. Jeszcze mamy mini zoo przed nami. Dalej trochę pada i burza jest.
Gdzie jest minizo? Jak to się...
Udajemy się teraz na kolejkę. Jak nikogo nie ma, to może uda nam się na te kino wejść.
Trzeba wejść.
Chodzić w burzę na rozrywkach. To jest jakiś wilk.
Wilk.
Czerwony kapturek.
O.
Witamy pięknie wszystkie dzieci w magicznym lesie. Czerwonym kapturkiem. A to z powodu czerwonego
Dotarliśmy właśnie do trasy Czerwonego Kapturka. Tutaj jeździmy w koło, słuchamy bajki i oglądamy scenki.
do strumienia, żeby ugasić.
Następny przystanek Minizo.
Ja wziąłem owce.
To są kozy.
Owce? Kozę znalazłeś, tam jest koza.
Mikołaj, tutaj jest lama, tutaj będzie lama. Uważaj, Mikołaj, bo lamy plują. A może to nie są lamy, ale wyglądają jak lamy.
Mama biegnie i Mikołajek biegnie. Zobacz, jaki piękny królik. Jaki tu jest duży.
Jaki duży, cześć, ale jesteś fajny, taki dużego to bym obcytulała.
Mówi.
Znowu tu przyleźli.
Ale masz długie uszy! A wiecie, czemu te zwierzęta gryzą?
Nie wiem.
Mam suchara, bo są gryzonie.
A, bo to są gryzonie.
<laughs>
Słodkie małe zajączki. I patrz, to nie przestanie padać, no. A my w burzę chodzimy i zwiedzamy mini zoo. Ona nie jest sztuczna? Ona wygląda jak sztuczna.
Deszczyk pada, a my idziemy w deszcz.
Mamy nadzieję, że tym razem uda nam się obejrzeć seans.
Na której zjeżdżalni byłeś? Pokaż.
T I E T.
Udało się! Wchodzimy na seans do kina siedem D. Jeszcze w takim nie byliśmy. Zakładamy okulary, siadamy na miejsca i czekamy.
My już wyszliśmy. Na końcu jeszcze sobie zrobiliśmy dwa seanse kina siedem D. pięć godzin, pięć, pięć godzin.
Za sześć minut zamykają.
<laughs> Jak zawsze ostatni wychodzimy.
Właśnie przyjechał nasz Meleks, a my jedziemy na jedzonko.
Jesteśmy na giga zapiekankach.
Gabuła. Będziemy teraz szamać. Ciekawe, ile czasu będę ją jadła.
To już koniec naszych przygód na wakacjach. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawiam łapeczkę w górę. Dajcie znać w komentarzu, gdzie wy byliście na wakacjach i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa, pa!